Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Witam Was po tej dłuższej przerwie, mm, spowodowaną przerwą, powiedzmy, chorobową. Em, dzisiaj pogramy sobie znowu na Anbernicu R G trzydzieści pięć X X H. E, w co to jeszcze nie mam tak naprawdę zielonego pojęcia, ponieważ nawet nie planowałem, że dzisiaj będę nagrywał, mm, coś właśnie na YouTube'a, tylko bardziej myślałem, że to zrobię jutro albo pojutrze, czyli na przykład mm, w środę albo w czwartek. Em, no ale dobra, mm, dzisiaj pomyślałem, że jak mam chwilę czasu, zaszaleję i nagram coś. Zobaczymy, co będzie, zobaczymy, na co najdzie mnie chęć dzisiaj. Mm, Crazy Taxi. Nie wiem, nie nagrywałem chyba na YouTube'a. Grać też chyba nie grałem zbytnio tutaj. Dead or Alive dwójkę graliśmy. Mm. Chwilkę. Dynamite Cop. Coś mi to mówi. Wiecie co? Może walniemy sobie tą giereczkę. Pamiętam, że kiedyś w to grałem i bardzo mi się podobało. Także możemy w sumie przetestować, jak się to będzie sprawować na tym to sprzęcie. Nie wiem, czy nie będzie za jasno. Pewnie mówiąc, nie wiem, pewnie na pewno będzie za jasno. Dobra, wezmę może trochę, zrobię ciemniej, no, tutaj na sprzęcie. I może będzie ok, dobra. Um, co my tu mamy? Slot chyba trzeba wybrać. Dobra, odpalaj to. No, weźmiemy sobie na slocie B. Podgłośnie może odrobinę. To mi się kojarzy, że to była taka nawalanka.
Situation down there. Some modern-day pirates have hijacked a huge cruiser. They're holding two thousand hostages inside, including the president's daughter. We have to invade the ship, clear the pirates, and rescue the hostages, especially the president's daughter.
Hmm, całkiem płynniutko to chodzi, widzę. No to chyba wcześniej grałem z synem, mi się wydaje, kiedyś na emulatorze na komputerze. Takie mam wrażenie. Graliśmy to chyba na we dwójkę na padach. Dobra, no to odpalmy. Aha, to X-em trzeba.
Kogo by tutaj wziąć? Bruno, Jean, Eddie. Weźmiemy Bruno może. Select Mission. Oczywiście pierwszym. Ciekawe, jak to będzie chodzić. Znaczy chodzić, wydaje mi się, że płynnie, ale jak to po prostu się będzie grało w to. No. Ładna łupanka. No, pierwsze te. O, coś ma koleś. O, fajny cios. Dobra, pozbieramy tutaj te rzeczy. To są jakieś power-upy. Kurde. Tu chciałem jeszcze coś pozbierać. Nie ma innych ciosów? Aha, tym podskakujemy. Przyciskiem A. Y, Y coś tutaj tłuczemy też, jakoś tak. Piącha, piącha. Nóżka i podskok. Dwa przyciski robią za ten, za podskok. Kopiemy go. Chamsko. Ej, od kiedy on zna jakieś takie rzuty? Żółwia ninja. O. Da się to podnieść? Kojarzy mi się, że, ko-, kojarzy mi się, że powinno się dać. Ej, czemu tego nie mogłem wziąć? Ło, rakietę. Coś mi to chyba nie pykło. O, przeżył. Dobra. Dobra, nie trafiłem w kolesia. Karabin maszynowy. Nie, nie. Ej, czemu nie mogę? Dobra, bierzemy karabin. Zabiłem ją w końcu? No giń. Nie wiem, to chyba pistolet na napoje jest jakiś. Mm, dobra. Kolejni idą. Nie, powiem wam, fajnie to tak... Fajne jest takie uczucie, jak ich tam tłuczesz. Tak oldschoolowo naprawdę. Kojarzy mi się, jak grałem kiedyś w Fighting Force na PlayStation jeden. To mi się kojarzy właśnie z czymś takim. Ej, zostaw mnie. Kurde.
Z bazuki w kolesia. O tak, dobry wybuch. Co? Co z tym kolesiem jest nie tak? Dobra, to może... A masz. No. <laughs> Bazuka go nie wykończyła, to wy wykończył go leżak. Śmiesznie trochę. Ale fajna, fajna sprawa. Wiadomo gdzie iść, nie? Tłuczemy kolesi, pojawia się jakaś tam scenka, koleś sobie gdzieś tam biegnie. Całkiem spoko. Ktoś w różowej walizce siedzi, dobra. A masz. Dobra, muszę jakiś stolik wziąć. Krzesło też może być. Co to z nich wypada? To może H P jest jakoś. Ja muszę krzesła użyć na nim. Jak to don't kill me? A masz tutaj. Nie, świetne to jest naprawdę, kurde. Miałem dobre przeczucie, mimo że nie planowałem w sumie tej gry, bo w sumie nie, nie miałem żadnego planu na, na grę dzisiaj, ale przyznam, że jest fajne. To się cieszę, że w końcu mi te ręce jakoś doszły do siebie i mogę nagrywać. No w sumie to już praktycznie wyzdrowiałem te ręce w piątek, a dzisiaj no już jest wtorek, ale tam nie chciałem jeszcze ryzykować. Ale mną rzucił. Fajnie. Dobra, co to teraz jesteśmy tutaj u fryzjera? Nie wiem, co to jest za jakieś spa. Zostaw mnie! Rzucił mnie jak workiem ziemniaków. Tak. Dawaj to continue. O, w ogóle patent jest taki, że teraz mam jeszcze ciuchy. Wcześniej... Ej, znowu mną rzucił. Nie, trzeba uciekać. On jest niebezpieczny. Dobra. Ole kombosik, no. Taki prosty w sumie, nie trzeba zbytnio się wysilać. A fajnie wygląda. Nie, no dobra giera. Naprawdę polecam we dwie osoby grać, bo jest świetnie. Pamiętam, że jak grałem z synem, to daleko doszliśmy, a zabawa była nie niesamowita. Ale z bara dostał. Dobra. Gonią mnie. Kurde. Mogę mu stołem przywalić czy coś? Nie, co on ma w rękach teraz? Nie widzę. Jedzonko jakieś?
Dobra, idziemy na stół. Na stole jest fajniej. Co ja tu mam? Kurde. Jednak to nie był dobry pomysł z tym stołem. Dechami próbuję mnie tłuc jakimiś... Kobieto, uspokój się. Co ja tu mam? To jest jakiś dzbanek, kurde. Dobra, biorę tą dechę i nie zawaham się jej użyć. Kurde, trzeba ich chyba klepać do końca. O, właśnie tak. Co, on jeszcze wstał? Skubany. Chodź tu. A dostaniesz dechą. Kurde, mało H P. Nie chcę panikować, ale... No co ty odwaliłaś, kobieto? Jak mogłaś? No dobra, i tak tutaj wiecie, jak gram tak, to tak bardziej trochę na odpierdziel. Też mam konsolę daleko od siebie i też może się wczuć w ten klimat. Dobra, ja z nim nie będę dyskutował. Idę po jakieś stoliki, w sumie krzesło. No tak, jak bazuka cię nie wykończy, to cię wykończy krzesło. O, o. Wśliznął się, czy tylko nogi mu ucięło? A i tam dwie nogi to nie tak dużo. O kurde, chyba boss będzie. Podnieść to. Zamawiał pan piwko? Proszę. Francuskie danie. W sumie piwo to nie jest francuskie, ale nieważne. O kurde. Dobra. Szymon tu rzucał jakimś koktajlem Mołotowa. Kurde, no. Dobra, trzeba go bić.
Może... Myślałem, że czymś, co jest w tej, jak to się nazywa, w lodówce, mogę w niego rzucić. Kurde, chciałem lodówką jeszcze chlasnąć w niego, ale... Ciężko to widzę. Dobra. Co to jest? Kurde, trafił mnie. Jak to jeszcze przeżyje, to go będę tłukł jak głupi. A masz, a masz, lubisz to! Lubisz to! No i załatwiliśmy kolesia. Dobre, dobre. Co teraz będziemy robić? Całkiem fajna graficzka jest. I chodzi płynniutko jak masełko. Muszę przyznać, że spoko. Dobra, jeszcze chwilkę zagramy. Miałem już kończyć, ale powiem wam szczerze, że dobre to jest. To jest dobra giereczka, naprawdę. Jak macie Anbernika, warto zagrać, naprawdę. Fajnie byłoby naprawdę też zagrać we dwójkę, bo ja grałem sobie kiedyś z synem. To było nieziemsko, naprawdę. Nie ma tutaj tak dużo przemocy, nie przesadzajmy też. Poza tym jaka to przemoc jest. Przecież delikatnie się tam biją, on ich nie zabija, to jak w Pokemonach, oni wszyscy mdleją tylko. Co nie? No. Dobra. Kurde, przydałaby się. No i we dwóch zawsze jest raźniej, bo też jak jeden spadnie na ziemię, to może w tym czasie kolega go tam, tych przeciwników klepać. Zresztą też, jak to mówią, jaka gra by nie była, to zawsze fajniej grać we dwójkę, nawet w jakieś głupie zbieranie kulek czy coś, to jest zawsze w multi to jest większa zabawa niż solo granie. Dobra. O, mięsiwo. A co to są za żółwie ninja? Nie, no to są jakieś krabąszcze. <laughs> Takie krabąszcze, tylko że z krabem. A masz mięchem. Prawie jakbym przeklinał, tylko rzucę mięchem. Albo kojarzy mi się bardziej z tym. Um, jak się ta gra nazywała? Monster Hunter. Tam też takimi większymi brońmi się tłucze. Tutaj można na przykład też ich tak klepać. Dobra. I na glebę. Nie wiem, jak to się robiło właśnie, że jeszcze ich na ziemi się dało tam bić. Chciałbym ich tutaj wyklepać. Kurde, twarde bestie są. Dobre. Dobre jest.
Wezmę to ze sobą. Mogę wziąć? Czy przyniesie mnie gdzieś indziej? Fajne to jest. Takie są, powiedzmy, sceny, takie kurcze tutaj na bitkę. Nie trzeba gdzieś tam łazić, taka wyklepanka. Tak mobilnie to bardzo super się w to gra. Muszę przyznać. Kurde, coś tu... Oj, chyba tego nie przemyślałem. No nie udało mi się za bardzo z tym. Koleś tutaj ma jakieś wyrzutnie. Dobra, wiecie co? Nie będę brał kolejnej tej, tej. Eee, continue. I to po prostu na tym zakończymy tą zabawę. Fajnie się w to grało, no ale nie chcę też takiego długiego filmu nagrywać, rzucać. Jeżeli widzieliście film, to pewnie uważacie, że jest całkiem spoko. Ja grałem trochę kiepsko, ale muszę wam przyznać, że gra jest bardzo dobra. Dynamite Cop, tak, jak najbardziej warto w to zagrać. Dzięki za oglądanie i zapraszam do innych filmów na kanale i jeszcze e, z pewnością będą następne filmy, także jak już ręce mi wyzdrowiały, jestem w formie, to z pewnością na kanale będą się pojawiać następne materiały. Także zapraszam i trzymajcie się, cześć.